Cześć wszystkim, moi drodzy, jak sami widzicie, jestem dzisiaj w towarzystwie dwóch urządzeń. Mamy tutaj Air Fryer, czyli bardzo popularną, uważajcie teraz na nazwę, frytkownicę beztłuszczową od Lidla. Tutaj mamy lidera rankingu, na pewno jeżeli chodzi o popularność, czy też cenę. I dzisiaj będziemy wykorzystywali te dwa airfryery, ale dodatkowo dołączymy jeszcze piekarnik i tradycyjny sposób przygotowywania potraw. Jakich będą cztery różne, więc na cztery różne sposoby sprawdzimy, skąd wychodzą najlepsze dania. Tani, drogi, piekarnik tradycyjny. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o charakterystykę pracy, czyli tak naprawdę o głośność, do tego soczysty środek i cały smak został. I teraz tak, piętnaście minut, ale z termoobiegiem przez dwanaście. Air Fryer Silvercrest tysiąc czterysta watów, kolor czarny, cena dwieście dziewięćdziesiąt złotych prosto ze sklepu Lidl. A jakie ma parametry techniczne? Moc to tysiąc czterysta watów, regulacja temperatury od osiemdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza, czasomierz od zera do sześćdziesięciu minut. No i teraz jedna z ważniejszych rzeczy, a mianowicie pojemność. Pojemność tego malca, bo tak musimy powiedzieć, to dwa przecinek trzy litra. No i jego znacznie większy konkurent, czyli Philips Ovi Smart, frytkownica beztłuszczowa, oczywiście Air Fryer. Najniższa cena to tysiąc trzysta złotych, ogólnie kosztuje gdzieś w granicach tysiąca sześciuset. Moc to dwa tysiące dwieście watów, pojemność osiem przecinek trzy litra i zakres temperatur to od czterdziestu do dwustu stopni Celsjusza. Także takie mamy różnice. Jeżeli chodzi o wygląd, no to tutaj musimy mieć oczywiście dużo więcej miejsca. Ta jest taka bardziej podręczna, ale to są tylko dane, co się tam komu podoba. Zestawimy to sobie oczywiście chyba na największej różnicy, czyli w cenie. No bo tutaj mamy niespełna trzysta, tutaj po tej obniżce załóżmy, że tysiąc trzysta, ale dochodzi jeszcze piekarnik i tradycyjny sposób. No to co? Pierwsze danie. Zobaczmy, jak wyjdzie, jak będzie smacznie. Bardzo jestem ciekaw. Co to będzie? No to patrzcie. Pierwsza konkurencja to będzie danie mrożone. Idziemy na łatwiznę, ale czasami nie mamy czasu, musimy coś na szybko przygotować, więc frytki wydają się idealnym papierkiem lakmusowym na pierwszy strzał. A zatem mamy cztery, no bo tak jak wam mówiłem, będzie to tani frajer, W sensie tani air fryer, droższy air fryer, piekarnik i garnek, czyli takie tradycyjne frytki, jak kiedyś się smażyło. Zobaczymy sobie, z którego wyjdą najlepiej, ile czasu. No to co? Wkładamy, patrzymy. Bardzo jestem ciekaw. Tutaj mamy wszystko odmierzone. Zaczynamy. Nas interesuje gotowanie automatyczne i tutaj mamy różne tryby. Frytki i cząsteczki, przekąski, chleb tostowy, drób, mięso. Później będziemy z tego korzystali, ale pierwsze, co się pojawia, to nasze danie, czyli frytki i cząstki ziemniaczane. Wyciągamy. Trach. Tak wygląda ten kosz. Hop. Wszystkie. Jest tyle samo. Równomiernie sobie je rozłożymy. Zamykamy. No i teraz poziom napełnienia. No nasz poziom napełnienia jest zdecydowanie najmniejszy, czyli wybieramy jedyneczkę. Bęk. I to będzie się robiło trzynaście minut. Dobra, niech jeszcze nie startuje, żeby w miarę równo. Teraz przejdziemy tu. No to włączamy. No ten wygląda zdecydowanie bardziej ubogo, no ale też cena jest zupełnie inna. Tutaj mamy różne tryby. To są frytki, tu są jakieś krążki, ryba, mięso, mafinki, dalej ryba kolejna. Tutaj możemy sobie wybrać tym oto pokrętłem, znaczy bardziej przyciskiem. Mhm. Tak, wszystkie. Wkładamy. Pyk. Dobra, wystartowało i to, i to, więc został nam i piekarnik, i garnek, czyli to, co w każdym domu jest. No i został piekarnik, już się nagrzał, także rozsypujemy. Hop, hop, hop. No i czekamy. dwieście, pyk, go, wszystko gra. Jeżeli chodzi o charakterystykę pracy, czyli tak naprawdę o głośność, to jest identyczna. Mały, ale wariat daje tak samo głośno jak duży, a gorące idzie powietrze takie, że można się dosłownie oparzyć. Tutaj mamy frytki z taniego airfryera, czyli z Lidla. Tutaj mamy z drogiego, dosyć nawet podobnie wyglądają. Tu już mamy inaczej, no bo tutaj jest z tradycyjnego sposobu, czyli garnek olej, a tutaj mamy piekarnik. To zobaczmy, w takim razie zacznijmy sobie tak, może od drogiego, później weźmiemy to i tak będziemy sobie zmieniać. Frytki z Philipsa. Oczywiście tego tłuszczu w ogóle nie czuć, ale nie straciły na jakości. Bardzo dobre. Mhm. Zasmakowały. Dużo smaku. Tradycyjny sposób. Mm, no też dobre. Zdecydowanie bardziej miękkie, mniej chrupiące, ale miąższ jest delikatniejszy. Taki, no te w środku wysuszone. Te z kolei w środku mają jeszcze takie, nie że surowe, wiecie, o co mi chodzi, delikatne. Dobra, nie, teraz ten, czyli teraz mamy z Lidla. Tutaj skórka jest zdecydowanie chrupsza niż, niż tutaj, ale dla mnie te a te bez różnicy. No i piekarnik.
Patrząc po wartościach zdrowotnych, wydaje się, że to. Szybkość przygotowania to. Piekarnik wypada najsłabiej z tego zestawienia, bo jest najdroższy, no bo energia, najwolniejszy. Kurde, no to jest identyczne, to w ogóle nie ma dla mnie żadnej różnicy pomiędzy tymi a tymi, czyli drogi a tani. Czyli te trzy ex aequo, później piekarnik, a jeżeli mówimy o zdrowotności, no to te dwa i ten. Tak bym to uszeregował. Dobre to jest. Naprawdę dobre. Konkurencja numer dwa i tutaj wszystko wyjdzie, czyli mamy kompletnie zdrowy posiłek, ale bez dodatku. Mam tutaj dziewięć pałek z kurczaka. Po trzy na każdą. Dlaczego po trzy? No bo tam frytkownicę tłuszczową zostawimy. Wsypujemy po prostu przyprawę, jaką tutaj mamy. No taką to nie jest w ogóle istotne. Wymieszam, wkładam i zobaczymy, z czego wyjdzie najlepiej. Dobra. Wymieszajmy wszystkie tu. No dobrze, zrobimy to na tak zwanego szybciocha. Nie damy temu zbyt dużo czasu na tak zwaną marynatę, bo po prostu tego czasu yy, nie mamy. Tym razem zaczniemy od piekarnika, bo podejrzewam, że będzie się robiło jak najdłużej, czyli wykładamy trzy, pyk. No to jedziemy. Filip, zobaczymy, jak sobie poradzi. Wybierz pozycję. Fry, tutaj widziałem, tak, drób. Kurczak, kaczka, no kurczak, pierś z kurczaka, udka, cały kurczak, całe udko, skrzydełka. Nie no, chyba najbliżej jest nam do udek. I dwa. E, weźmiemy sobie oczywiście mięso. Tutaj mamy nawet zaznaczone i to tak wygląda mi na kurczaka. Dwójka, no i taka trójka, powiem wam, że to już byłoby maks, chyba żebyśmy ułożyli je na siebie. sto osiemdziesiąt, dwadzieścia dwie minuty, a tutaj mamy opcję dwadzieścia trzy minuty, dwieście stopni. Fajną rzeczą do tego droższego airfryera, czyli od Philipsa, jest to, że mamy aplikację. I tutaj są też przepisy, z których możemy korzystać, kiedy tylko chcemy. Jest to niewątpliwie plus i o czym trzeba też powiedzieć. Na przykład dajemy szukaj, łatwe, no załóżmy, że nie wiem, no obojętnie co, risotto z pieczarkami. Koniec! Jak wyszło nasze jedzenie? Ojoj, wydaje się, że jest to bardzo suche. Tak przynajmniej z tej perspektywy. No dobra, czyli tutaj mamy drogiego. A nie, nie, już nie zamykamy. I teraz chodźcie tu. Nie wiem czemu, wydaje się, że jest bardziej soczysty. Może to sto osiemdziesiąt a dwieście stopni tutaj zrobiło to różnicę. Dobra, niech ostygnie. Chyba już. Dobra. Bęk.
No tak wyglądają, bardzo ładne. Jakieś takie bardziej chyba soczyste, ale to sprawdzimy w próbie smaku. Air Fryer z Lidla tak przygotował pałki, bardzo ładnie, super. Tutaj mamy y, drogi, czyli Philips tak przygotował pałki, też jest gitara. No i tutaj sposób z piekarnika też wydaje się, że super. dwadzieścia dwie minuty sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia trzy minuty dwieście stopni. No i tutaj było nastawione na też dwieście stopni, tylko że to chodziło dużo dłużej, a zatem większy pobór energii, no i czas, a czas to pieniądz. Pierwsza pałka taka, ta mi się wydaje w ogóle, że jest bardzo, bardzo soczysta. No to patrzmy. W smaku soczysty w środku. Nie wiem, czy to widać, ale jest naprawdę, jak gryziemy, to czujemy, że to nie jest suchostój, tylko jest naprawdę bardzo fajnie ciepły, doskonale. Chrupiąca skórka, to co lubimy po kurczaku, do tego soczysty środek i cały smak został w środku. Świetnie. Walimy tutaj. Piekarnik. Tak wygląda ten piekarnik. No. Skórka bardzo chrupiąca, środek bardzo soczysty. No idealna temperatura podebrana, paruje z niego, bo jest zarąbiście gorący, ale ta skórka rzeczywiście, no, z tego i z tego bardzo dobrze wyszła. No i teraz ten drogi. A ten drogi tak wygląda, zawsze będę używał tego stwierdzenia, bo po prostu ceny są pomiędzy nimi strasznie e, duże, no ale ten jest dużo większy. Nazwijmy wprost Philips Air Fryer. No tu chrupiąca skórka, środek zarąbiście soczysty, wszystkie smaki zostały w środku. Powiem wam szczerze tak, mógłbym tutaj wydziwiać i udawać jakiegoś nie wiadomo kogo. Tu nie chodzi o to, powiedzmy sobie wprost. To wszystko jest zarąbiste. Gdybym to wymieszał, nie pokapowałbym się, co jest z czego. No to teraz tak, jak ktoś jest singlem albo ma małą rodzinę, żyjecie w parze, rekomenduję wam ten sposób. Tani, szybki, energooszczędny. Jeżeli żyjecie w wieloosobowej rodzinie, no to chyba ten, bo szybciej i taniej, a też się chyba powinno wszystko zmniejszyć. Piekarnik przygotował smakowo super, ale najdłużej i najdrożej, więc trochę odchodzi na dalszy plan. Mieliśmy mrożone frytki, mieliśmy surowe mięso, to teraz znowu wejdziemy z produktem, jakim są paluszki rybne. Ja uwielbiam. Nie chodzi mi o tę firmę, ale po prostu paluszki rybne kocham, więc zobaczymy sobie. To to co? Po prostu bez pierdolenia przygotujmy. Tu jest tylko napisane, że w piekarniku dwieście dwadzieścia stopni przez piętnaście minut, więc dosyć długo. Zobaczymy, ile pokażą nam te urządzenia, no bo na oleju to chyba powinno być wiadomo, że najszybciej.
Wyłączamy i tutaj mamy z tłuszczu. Zobaczcie, jak się prezentują. Bardzo ciemne. Powiem wam, że to jest sposób, który mi się nie podoba. Ja zazwyczaj kojarzę, że paluszki rybne z piekarnika są takie, no takie właśnie, które średnio lubię. Zanim przejdziemy do testu smaku, to zobaczcie, że trochę tej panierki nam tutaj zostało. Paluszki z Philipsa, paluszki z Silvercresta, piekarnik, no i tłuszcz. Czyli tutaj mamy deskę tę nową, nowymi sposobami, a tutaj mamy deskę tradycyjną, czyli ten piekarnik i ten. Wyglądają te trzy do siebie bardzo podobnie, nawet i kolorystycznie. Zobaczymy sobie chrupkość, ale no z oleju mam wrażenie, że zupełnie inna liga smaku może być. Czy dobrze, czy niedobrze, to sobie zobaczymy. Dobra, no to tak, zobaczmy z tego mm, drogiego sprzętu. No, pachną bardzo ładnie. Bardzo chrupkie, ale w środku nie są jakieś zarąbiście super soczyste. Są, ale to nie jest nie wiadomo co. To nie, najpierw weźmiemy może piekarnik. Tak wygląda. W ogóle najbardziej kłopotliwe, najwięcej, że zostaje rzeczy na tym papierze do pieczenia i najciężej je zabrać. Mmm, gorsze. Bardziej rozwalone. Mniej smaku zostało. Chyba trochę wypłynął. No i ta panierka nie jest jakaś super chrupka. Teraz mamy Silvercrest z Lidla. Bardzo chrupka. Środek soczysty. Bardzo podobnie jak tutaj. No i teraz to, co nie będę ukrywał, najczęściej jadałem. Czyli mamy tutaj z oleju. No ten jest zdecydowanie najbardziej tłusty. Gryziecie, tłuszcz się wylewa. Mm, ale pod kątem smaku, no mi najbardziej smakuje. <laughs> No nie będę wam ściemniał. Jeżeli chodzi o smak, jeden, dwa, trzy. Jeżeli chodzi o proporcje zdrowotne, no to chyba piekarnik tak samo też dobrze wypada jak to. No nie widzę tutaj zbytnich różnic. Jeżeli mówimy o hajsie, no to frajer w takim razie, no bo tutaj najtaniej nam wychodzi. Nie ma żadnego oleju, wkładacie, wyciągacie i macie. Ostatnie zestawienie, bardzo, bardzo zdrowe. Zobaczymy sobie rybkę. A rybka lubi pływać. Jest.
No ty jesteś fanem ryb.
No tak. A, ja jestem fanem ryb, miałem to powiedzieć. <laughs> Samo zdrowie na talerzu. Pstrąg tęczowy okraszony tylko solą i pieprzem. Czyli tak naprawdę to, co potrzeba do tego, żeby zjeść smakowicie, bardzo zdrowo. No nie będziemy tego wrzucali, moi drodzy, do frytury, no bo to była już trochę kpina. Zestawimy to po prostu z piekarnikiem i zobaczymy sobie już na ostatniej konkurencji, kto wysunie się na fotel lidera. Filet z ryby, no tak, to jest filet z ryby. Filet z dorsza, cienki filet rybny, filet z łososia.
siedemnaście minut proponujesz? Hmm, trochę dużo. Dobra, włożymy. Także włóżmy, pyk i zobaczymy sobie. No to teraz Silvercrest. Ok, menu, hop. I teraz jak sami tutaj widzicie, nie mamy ustawienia ani grubości, ani tego, no to jest raczej taka podstawowa wersja, ale równie może być efektywna. No i ostatni kawałek wędruje do piekarnika ustawionego na takie same parametry. Ok. Tutaj mamy Silvercrest. Zobaczcie, że jest chyba najbardziej blady, bo zaraz zobaczycie. Tutaj mamy bardzo ładnie upichcony z drogiego airfryera, a tutaj mamy z piekarnika. No to jedziemy. Weźmiemy właśnie tego jako pierwszego. Zobaczymy sobie, jak tutaj jest przede wszystkim z tą soczystością. O, nie. Chrupiąca skórka. Nie obraziłbym się, gdyby był kapkę bardziej soczysty, ale jest bardzo dobrze. Naprawdę fajnie tutaj ten pieprz zagrał z tym. No i oczywiście to mi się podoba, że jest ta chrupkość. Piekarnik. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Chyba większa. Nie wiem, czy widzicie tak mocno, ale no, wydaje się, że kapeczkę bardziej. Teraz tu. Proszę. Tak delikatnie. To są już takie kurcze pieczone niuanse, że to jest szok, ale no bardziej soczysty. Z tej opcji wychodzi, że bardziej. No i na końcu mamy tak zwanego airfryera, tańszego. Ok, a tu tak wygląda. No też bardziej zbity. Jest ten bardziej soczysty. Te dwa wypadły najlepiej, wysuwają się na fotel lidera, jeżeli chodzi o smak, po prostu są bardziej soczyste. Ten wysuszył go za mocno. Nie wiem, czym to było spowodowane, może rzeczywiście ta minuta tak odegrała rolę? Wątpię ogólnie, no ale może tak być. Więc tak, smak tu, no ale czas po raz kolejny zagrał na stronę airfryera, zatem chyba zwycięzcą w tej kategorii jest tani airfryer. Powiemy tak, przeanalizujemy od samego początku, czyli dzisiaj robiliśmy cztery dania. Czas, prędkość działania. No zdecydowanie airfryery tutaj wygrywają. Jeżeli chodzi o smak, raz wygrał olej, airfryer wygrał w pałkach, no bo szybkość, smak super. W rybach kontra piekarnik również airfryer superancko. No i frytki, co kto lubi, tam też był ex aequo wraz z olejem, więc jeżeli chodzi o smak, kozacko. Zdrowotność. No bajecznie. Wszystko tutaj wychodzi bez tłuszczu, więc tak naprawdę nie obciążamy trochę tego organizmu tymi niezdrowymi tłuszczami, więc jest po raz kolejny superancko.
Cena, ale eksploatacyjna. Znowu Air Fryer wypada bardzo dobrze, bo wychodzi taniej niż piekarnik i podejrzewam, że taniej niż olej, który dzisiaj jest przecież zarąbiście drogi. A do tych frytek no to jednak trochę trzeba użyć. No i dochodzimy do ostatniego elementu, jakim jest cena. Cena za urządzenie. Piekarnik, nie będę mówił ileś tam kosztuje, setki y, złotych, a nawet pewnie i tysiące. Tutaj mamy cenę niecałych trzystu złotych, ale jest dosyć mały, więc dla singla, dla pary super. Tutaj mamy dużego, ale to już jest koszt rzędu półtoraka. No to półtorak, ale dla całej rodziny prędkość, zdrowie, świetnie. Dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to będzie bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Koniec oczywiście jeszcze jedna rzecz, czyli subskrypcja. Możesz tutaj zasubskrybować, zobaczymy sobie, ilu nas przybędzie, a później zobacz inny film. Kiedyś był taki z Thermomixem, bardzo, bardzo podobny. Tutaj on będzie, a później pod spodem będzie inny. Dziękuję, do następnego. Pa!